Łaska wam i pokój od Boga naszego Ojca i od Pana Jezusa Chrystusa. Bracia i siostry, ja już jestem gotowy z moim zestawem dzisiaj, z drewnem i z metalem jadę do Mainz. Bóg pobłogosławił mi dzisiaj, że nie mam dużo pracy, mogę na spokojnie sobie robić i moje myśli mogą być przy pracy, ale również i przy Bogu, którego z całego serca kocham. Pamiętajcie o tym, że przeciwstawiamy się złemu duchowi, który rządzi tym światem, poprzez odsuwanie z nas tych złych emocji, które w nas drzemią, tak? Czyli pod, e, e, przychodzi pod przykrywką gniewu, kłótni, obmowy, e, zawiści, e, zazdrości. E, I on potrafi się świetnie w to e, wbić i pogłębiać to, czyli cały czas podjudzać nas do tego, żeby w tym żyć, tak? Z tymi emocjami, które są złymi. Przeciwstawcie się jemu, a ucieknie od was, tak? Czyli tym wszystkim złym emocjom się przeciwstawiamy i, i w ten sposób odsuwamy go od siebie. Piotr to pisze w swoim liście. Życzę wam tego, abyście dzisiaj byli zwycięzcami tego, abyście nie dali się, nie dali się pociągnąć duchowi tego świata, który będzie próbował was wodzić za nos i wprowadzać was w stan, w którym będziecie okazywali wszystkie swoje skłonności, które są złe, które są korzeniem tego świata. Przypomnijcie sobie z Księgi Rodzaju, kiedy to powiedział Bóg do Kaina, że dlaczego jest ponura twoja twarz i dlaczego spuszczoną masz głowę? Przecież gdybyś czynił dobrze, to twoja twarz byłaby wesoła, byłbyś rozpromieniony, tak? I my często jesteśmy tacy, że kiedy zawodzimy, kiedy nie dajemy rady sobie z ciałem, to jesteśmy tacy ponurzy w stosunku do Boga, jesteśmy zniechęceni trochę, bo znowu nam nie wyszło. Nie, wstawajcie, podnieście się, otrzepcie swoje kolana z upadku, podnieście głowę ku górze, tam gdzie jest tron chwały naszego Pana Jezusa Chrystusa i, i, i postępujcie zgodnie z tym, co nam przykazał. Pamiętajcie, że bycie i, i uczestniczenie w jedności z Chrystusem to nie jest wypowiadanie to, że On jest Bogiem, czy, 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 czy cokolwiek innego. Trwanie to jest w tym, w tym, aby być posłusznym Mu, tak? Potem poznajemy, że miłujemy się nawzajem i wypełniamy to, co do nas powiedział. To jest, e, e, to jest e, rzecz, która wyróżnia uczniów i uczennice Chrystusa. Posłuszeństwo i czynienie dobra i okazywanie miłości ludziom, wszystkim, tak? Życzę wam, aby ten promień uśmiechu był na waszych sercach, nawet jeżeli u was jeszcze, bo u nas tutaj w Ingelheim dzisiaj jestem, jadę do Mainz, jest jeszcze chłodno, ale będzie piętnaście czy siedemnaście nawet stopni, także będzie cieplutko dzisiaj. Życzę wam tego ciepła w waszym sercu, tego słońca od naszego Pana Jezusa Chrystusa, abyście byli rozpromienioni, rozpromienieni ze względu na to, co czynicie i jak czynicie dla Niego. Przeciwstawcie się py, py, pysze tego świata, pożądliwości oczu i pożądliwości wa- waszego ciała, a przeciwstawiając się temu, przeciwstawicie się duchowi tego świata. Niech was błogosławi Bóg i trzymajcie się. Niech świeci wam słońce w waszym sercu.